Dlaczego popełniamy takie same błędy jak nasi rodzice? Czy czasami się zastanawialiście nad tym? Opowiem wam taką zasłyszaną anegdotę, ale jest w tym naprawdę dużo prawdy i niech każdy zastanowi się czasami, czy nie robi takich jakichś czynności w swoim życiu. No to mama zawsze, robiąc kotlety, ucinała rogi z każdej strony przed smażeniem tego kotleta. I pytam się mamy: mamo, dlaczego to robisz? Ona mówi: nie wiem, babcia zawsze robiła, twoja babcia tak robiła. No dobra, to idę do babci i się pytam: babciu, a dlaczego jak smażysz kotlety, to zawsze tak rogi ucinasz z każdej strony? Babcia mówi: no nie wiem, twoja prababcia tak robiła, zapytaj się jej. No to idę do prababci i się pytam: prababciu, dlaczego zawsze jak smażyłaś kotlety, to tak ucinałaś z każdej strony rogi? A prababcia mówi: bo miałem kwadratowo za małą patelnię. I tak więc czasami zastanówmy się nad tym, co robimy i czy nie powielamy takich błędów w życiu. Pozdrawiam.